Dzień dobry, szanowni państwo. Już wkrótce, za chwilę pan prezydent udaje się do Pragi, by wziąć udział w kolejnym szczycie państw Grupy Wyszehradzkiej. To wydarzenie odbędzie się jutro, zaczynamy jutro w godzinach porannych. Wydarzenie odbędzie się na Zamku Praskim, czyli na Hradczanach. Uczestniczą oczywiście prezydenci Polski, Czech, Słowacji i Węgier. No jest to oczywiście takie coroczne spotkanie, w tym roku w Czechach, ponieważ to Czechy sprawują prezydencję w Grupie Wyszehradzkiej. Wśród tematów rozmów oczywiście prezydenci będą mieli okazję, żeby poruszyć te najbardziej jakby palące problemy, które trapią cały świat. Mówimy tutaj i o sytuacji na Ukrainie, i o konflikcie na Bliskim Wschodzie. Jak również wśród tematów pojawi się kwestia rozszerzenia Unii Europejskiej. No w tym kontekście warto zaznaczyć, że jest to jeden z priorytetów polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej, która rozpocznie się pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale do której już się wszyscy przygotowujemy. Ponadto takie tematy specyficzne akurat dla prezydencji czeskiej, która, której zależy na omówieniu też kwestii kontaktów międzyludzkich pomiędzy państwami w ramach Grupy Wyszehradzkiej, kwestie budowy innowacyjnej gospodarki i dobrych połączeń infrastrukturalnych, co z kolei nas jakby też prowadzi automatycznie w stronę problematyki inicjatywy Trójmorza, która przecież oczywiście leży na sercu bardzo panu prezydentowi, a jak wiemy, wszystkie państwa wchodzące w skład Grupy Wyszehradzkiej uczestniczą również w inicjatywie Trójmorza. Obrady rozpoczynają się jutro w godzinach porannych, trwają do popołudnia. Na koniec prezydenci wezmą udział w konferencji prasowej, na którą państwa dziennikarze oczywiście serdecznie zapraszam.
Panie ministrze, jak to trudne rozmowy z punktu widzenia chociażby sytuacji z Węgrami i podejścia węgierskiego do kwestii wojny na Ukrainie?
Pani redaktor, no, oczywiście świat nie jest idealny, mamy różne, różne, różne rzeczy nas dzielą, mamy różne problemy w relacji oczywiście z bardzo różnymi partnerami, natomiast no, w tym kontekście oczywiście wolelibyśmy, żeby było inaczej, wolelibyśmy, żeby w tych sprawach bardzo istotnych dla naszego bezpieczeństwa była między nami pełna zgodność, ale po to są takie spotkania, żeby właśnie rozmawiać, przekonywać, przekonywać i jeszcze raz przekonywać i to właśnie będzie miało miejsce jutro.
Polska i Czechy apelowały w ostatnim czasie do partnerów europejskich, żeby utrzymywać wsparcie dla Ukrainy. Słowacja i Węgry mają tutaj w zasadzie przeciwstawne stanowisko. Czy pan prezydent będzie starał się to stanowisko zmienić?
Przekonywać, przekonywać i jeszcze raz przekonywać. To, co powiedziałem przed chwilą, to jest nasze zadanie na tym szczycie.
A temat presji migracyjnej, czy on się pojawi, wybrzmi jakoś, jeżeli chodzi o te właśnie nasze relacje, też stosunek Czechów do tego zjawiska, Polaków, tego co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej?
Myślę, że ten temat również może się pojawić, ale nie jest to w tym momencie planowane jako jeden z głównych tematów rozmów. Natomiast w ramach takie dyskusje oczywiście toczą się własnym rytmem, więc jak najbardziej można się spodziewać, że i ten temat zostanie poruszony.
Rozumiem, że będzie omawiana też polityka europejska. Teraz trwa ta dyskusja dotycząca możliwego usprawnienia funkcjonowania Unii. Czy o tym też prezydent będzie chciał rozmawiać z pozostałymi?
Przywódcami?
Kwestia reform ustrojowych Unii Europejskiej, tak zmianej, tak zwanej reformy traktatowej, jest jakoś wiązana przez niektóre państwa członkowskie Unii Europejskiej z problematyką rozszerzenia. A tak jak powiedziałem, rozszerzenie Unii Europejskiej jest jednym z tematów, więc również możemy spodziewać się rozmowy na, na temat wskazany przez pana.
Panie ministrze, Komisja Europejska pozytywnie oceniła zmieniony polski Krajowy Plan Odbudowy, który umożliwi Polsce otrzymanie płatności zaliczkowych w wysokości pięciu miliardów euro z funduszy Repower. Komisja zaznaczyła jednak, że nadal będzie konieczne wypełnianie trzech kamieni milowych. Jak prezydent ocenia to, że udało się odblokować częściowo K P O?
Zawsze się bardzo cieszymy, jeżeli problemy są rozwiązywane, natomiast w tej sprawie to nie będzie niestety tematem rozmów na Zamku Praskim. Dziękuję bardzo.